I gołębie nagradka nagrywamy. Tutaj ja odebrałem poród samiczka, yy, niesło jajko tutaj ta Kinga.
Tak.
I co ona kosztuje? I teraz Radek mówi, daje głos Radkowi.
Yy, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych, tak.
Tak.
Staropolaków mamy dwóch samczyków płowych po osiemdziesiąt złotych. Yy, no i mamy tutaj yy, różczaczek, mamy samiczkę pięćdziesiąt złotych.
Luszacek to pokażę.
Yy, parka bocianów jest yy, zwykłych, mamy tutaj po pięćdziesiąt złotych za sztukę. No i mamy tutaj jeszcze co? Yy, a te czarne to są yy, ryś czarny.
A teraz te czarne to są ryż czarny. O, proszę bardzo, muszę to powiedzieć tam strony.
Tak, ryś czarny. Para jest tego.
I po ile te ryśki?
Rysie czarne, a osiem dych za parę.
osiem dych. Kolegi Radka i te widymki parzyste.
Tak. Yy, wydymki parzyste pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych Radek podawał. Podaj jeszcze Radek namiar raz.
sześćset cztery siedem siedem, yy, przepraszam, sześćset cztery dziewięć cztery cztery siedem sześć cztery.
Kolega podawał namiar. Też Radek podawał namiar. Radek, co tutaj mamy? Mów.
Tu mamy tak, yy, koroniate winery sto dwadzieścia para, yy, staluszek samiczka, yy, tutaj mamy staluszka samiczkę dwieście złotych sztuka, para nywków Izabelek mamy sto złotych, no i winerki mamy tak od trzydziestu, od trzydziestu winerki mamy do, do stu pięćdziesięciu za sztukę.
Koroniata winery po ile? Tak. Czekaj. O, to Izabelki. O, teraz się Izabelka pokazała. Gołębie Radka. Radek tutaj podawał namiar do siebie. I są takie gołębie, jakie są. Cena u Radka tak samo tutaj jest do uzgodnienia. Życzę miłej, do udanej niedzieli i udanego również miłego, dobrego tygodnia wszystkim.
Pszenżyto i pszenica.
Zapraszamy też tutaj do Jedlińska. Ludzie mają zboże, przychodowcy, ale dzisiaj słabo dzisiaj. Po ile co tu mamy to, to tutaj pszeniczka po ile?
Stówę pszenica.
Jest, chodzi mi o jęczmień. Jęczmień po ile? Też stówkę.
A pszenżyto osiemdziesiąt.
Pszenżyto to osiemdziesiąt złotych. Też mam takie króliki, tu mamy pawiki i bociana, gdzieś kolega odszedł. W ogóle lepiej. Tu, tu mamy bociany warszawskie, są jakieś parki, bo to są widzę płowe i siwe.
Para parzysta i samiec, samica.
Parzyste to które są płowe czy siwe?
Yy, połowę.
Płowe są parze. Ile taka parka tych płowych?
Osiem dyszek.
osiem dyszek, a te siwe?
Tak samo.
Tak samo. I tutaj żałobny, co to kosztuje żałobny?
Sześć dyszek.
sześć dyszek. Też mam takie jasne, mamy. Mamy tutaj tiplery, ale nie ma kolegi. Nie wiem po ile. Tu jest czaposz i takie jasne. Tu mam takie gołębie kolega dobry. Co tu mamy? Żałobny takie widzę, nyweczek, ciemny i po ile za sztuczkę jasny taki?
Tak, że tak, poddychło piętnaście.
Po dziesięć, po piętnaście złotych. Tu mam takie widymki widzę. Krymeczek. Widymki siwy pocztowe, taka łyska. Pani Maczko, nie, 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 nie pana, witam. Wszystkiego dobrego z nowym rokiem.
Wszystkiego dobrego.
Nie <laughs> widzieli. Wczoraj w Radomiu było więcej niż dzisiaj, co mówię, sześć stopni temperatura.
Ale nie wiem, czyje to są gołębie. Witam serdecznie.
Tomka, Tomka, Tomka.
Tomka, Tomka, Tomek tam czy na komentarze da, da namiar, później będziesz poszedł. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja. Zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. No, tak w Jedlińsku jest, ale przy tej temperaturze to jest, uważam, że jest mały. Wczoraj w Radomiu było minus szesnaście, to było więcej osób niż dzisiaj w Jedlińsku, ale sypał śnieg i stąd taka dzisiaj jest obecność tutaj niektórych. Także frekwencja dzisiaj nie jest wysoka. Gołębie Tomka, Tomek się pokazał. Tomek, dawaj tutaj. Po ile co tu mamy? Cześć Tomek, <laughs> dobrego miłego dnia.
Siemanko.
Dzisiaj jest pogoda naprawdę dobra, tylko że sypało wcześniej, nie? Tomek, po ile masz te widymy, co tu mamy?
Tu jest para czerwonych widymków, osiemdziesiąt złotych.
Tak. Tak.
Samiczka tamta czterdzieści.
Mhm.
Krymka samica czterdzieści. Czarny widym samiec pięćdziesiąt.
Poczekaj, pięćdziesiąt, ten widymek pięćdziesiąt, tak.
Samczyk.
Tak. O.
Te ciemne po dyszku.
Podyszku. Gołębie Tomka. Tomek, podaj namiar.
pięćset dziewięć, sześćset czterdzieści osiem, sto osiemdziesiąt siedem.
Dobra. Spadła lampa. Cześć, zamykam. No, razie to lampa, to ona i się jej nic nie stanie. Do tej pory się nic nie stało. Wczoraj to się bawiłem na mrozie. Było w Radomiu minus szesnaście, czy...
Jedno jedynie to tylko ona może na mróz, nie?
No, ale telefon też nie wiedziałem. Wziąłem się z drugi telefon wczoraj. O kurczę. Też gołębie Tomka pawikę. Tomek, co tutaj, jakie pawiki mamy, powiedz, no, w skrócie.
Yy, para czarnych boków sto złotych. Tu jest samiczka.
Eee, pokażemy, no.
Tam samczyk.
Tak. I po ile te boki mamy?
No za te czarne stówkę cenię.
Stówkę.
Tu jest czar-, y, żółty bok samczyk, tam w rogu.
Poczekaj. O, pokażemy tutaj. No, tutaj jest ten bok czarny, ten tutaj.
Tak, to jest para parzysta z tą czarną.
Z tą czarną, żółty tutaj jest, jest bok tak samo.
Y, żółty samczyk pięćdziesiąt złotych.
Tam jest żółty tak samo.
I ten cały żółty czterdzieści złotych.
No.
Ten gruszkowy trzydzieści złotych.
I Tomek podawał namiar, dobrze oglądamy film, bo tam nie tak postaram się. Tu mamy czajkę saksońską i ta czajeczka co kosztuje samczyk?
Sam. Cztery dychy.
Tu mamy niemieckie wystawowe parka, tak, i co one kosztują?
Tak. Sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt za tą, za tą parkę. Nyweczek poły, co to, co to tam mamy? To...
Cztery dychy sami.
O, pokaż no się, samczyk, takie cztery dyszki i wyśwanczka, tak?
Tak.
Kosztuje?
Trzy dychy.
Podajesz namiar na, na te niemieckie, czy nie?
Telefon? Na Tomka weź.
No. No to jest to, Tomek też jakby coś tutaj, to udzieli informacji tutaj o te niemieckie, jakby ktoś potrzebował. Nagrywam pana Janka. Panie Janku! <clears throat> Panie Janku!
Jednej soboty było
Na chwilę można, skończymy dyskusję, mówimy. Co tu mamy, po ile mamy te, te pocztowe pocztówkę, witam, nie zdejmować.
Po dychu tego.
Po dyszku te pocztowe, pana Janka mam namiar.
Po dych.
Tu mam białe pocztowe, panie Janku, po ile?
Te para sześćdziesiąt złotych, parzyste są.
Trzy, parzyste. Na glazer roku, tak?
Tak.
sześćdziesiąt złotych jest do pana Janka namiar, tutaj Budapeszty po ile?
Po dwie dyszki.
Dwie dyszka. Samica żółta, samiczka, też pana Janka jest namiar.
Tak.
To jest żałobniczka, sam, samiczka, wyszwanczka.
Samica. Yy, samiec.
Kosztują?
Yy, wyśwant sześćdziesiąt złotych.
A ta
Bociany warszawskie też pananka.
po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych. To jest para, czy nie?
Nie.
Czerwony to co to jest?
To chyba samica będzie. Czarny jest samiec.
Samiec. Też pananka. Tutaj to bociany warszawskie jest jakaś para.
Para jest i, i samica.
I po ile te siwe?
Po osiemdziesiąt złotych.
Też pananka wyszwanczyki, jest namiar. Co ty mamy? Tutaj boky to jest, co to mamy?
Samczyk, trzy dyszki.
Kosztuje? Krzyżak czerwony.
Samczyk, dwie pół dyszki.
Łapciaty taki widymek.
A to taki wyszedł jeszcze teraz, takie dwie dyszki.
Pasiate.
Samczyk, dwie dyszki.
Winerek, ten winerek to co to jest?
To jest samczyk.
Też kosztuje.
Trzy dyszki.
I karpiate tutaj jest chyba coś tutaj.
Karpiate.
No.
To jest samczyk, cztery dyszki.
Cztery dyszki. I po ile te bocianki mam, kolego?
Po siedem dyszek.
Po siedemdziesiąt za sztukę. Samce, samiczki?
Samiczka, dwa samce.
Samiczka, dwa samce. Tutaj mamy te widymki, to w parze mamy.
Parzysta para za pięć dyszek.
Pięć dyszek, pawik.
Pawik dwie dyszki.
Orzełek.
Siedem dyszek.
Siedem dyszek. Samiczka ta orzełka, nie? Tak. Tu mam takie mulemansiki. Jest jakaś para tych mulemansów?
Tak, para parzysta i no i drugi samczyk, samica.
I po ile tak za sztukę te mulemanse?
Sześć dyszek za sztukę.
Za sztukę. Ładny kolor, ładna barwa. Kolega czyta komentarze pod filmem. To takie bocianki ile za sztukę?
Dwie pół stówy parzyste.
Po jej pół parzyste. A ten y, stówkę, tak?
I samczyk stówkę. Winerek cztery dyszki.
Cztery dyszki.
Dobry wieczór, panie Andrzeju. Po ile za sztukę chcesz?
Ty jasne tutaj po ile masz?
Po trzy dyszki.
Jasne po trzy dyszki. Stówka taka para, ale cena z worka nie, nie, nie idzie.
Pokaż no ich, jak one fajnie.
Czekaj, tak, para parzysta staropolskich. I ile para parzysta, ile kosztuje? Ile?
Stówkę.
Stówkę, a te młode po ile?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. Jest pogoda dobra, takie jaśniaczki kolega dowiózł, takie fajne jaśniaczki białe. W jakiej cenie te jaśniaczki?
A dwadzieścia, trzydzieści złotych.
dwadzieścia trzydzieści złotych, pasiate też?
Też.
Też dwadzieścia trzydzieści złotych. No koledzy dojeżdżają.
No i Budapeszt dychę.
I Budapeszt, dyszka, ale na wianku taki widać, fajny Budapeszt. Nagrywam głębiej pana Maczką namiar. Te widymki to w parze mamy, trzeba czarny z czerwonym.
Samica czarna, wydymka czarna samica.
Proszę? Samica. To jest motylek warszawski, bo jest na krótkim dzióbku pana Maćka. Samiczka. I co ona kosztuje?
Dwie i pół stówki.
Dwie pół stówki. A te nyweczki to co to są?
A tu parka jest parzysta.
Parka parzysta. I ile takie nyweczki?
Dwie i pół stówy.
O coś się tutaj ta klatka chodzi tak. Te nyweczki pana Maćka. Ten widymek. Kurde. Zaraz, zaraz, ja sobie spróbuję ręką tutaj sam. Dobra. Pana Maćka, parka tych nywków, ile, jeszcze raz, ile one kosztują?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych cena wejściowa. Zaraz, zaraz. No, no, zaraz, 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 zaraz. One sobie przyjdą same to. I się one odwrócą tylko. Dobra, dobra, dobra.
Kurde, jakieś takie... Zaraz. Też pana Maćka, ten krymek to co to jest?
Samczyk.
I on kosztuje?
Za parę półtorej stówki.
Za parkę półtorej stówki. To jest samiec, tamta będzie samiczka półtorej stówki. To jest samiczka.
Samica, tak.
Chodzą. Tu pana Maćka krymeczki półtorej stówki. Parka, taka parka, proszę zobaczyć, jakie ładne łapcie, kosmy, kolorek, koroneczka, super. Jest do pana Maćka namiar? Dobra, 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 nic, tutaj to będzie lepiej. Maćku mi nie wyskoczył. Sz, spokojnie, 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 spokojnie. I o, o, dobra, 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 dobra. Chyba dobrze będzie. Nic tam, on się uspokoi, a to tutaj to ja sobie wyłapię, tak to się, ona jest dobrze. O, o, o. Czy mi wyskoczyły. Pana Maćka te krymeczki naprawdę dobrane. Dziobem się też, kurde, tak pypa.
Samica, samca dziobie.
No. Lubię samica.
Oni nie są parzyste, to para jest, ale nie są parzyste.
Nie, nie, nie są w parze. Samiec i samica, pan Maciek dopuścił, ale mogą pypać, bo nie jest, bo samica widać, że dziobie samca. Tu Mariusza gołębi nagrywamy. Yy, mam do kolegi namiar takie jaśniaczki, krótkie mają, proszę zobaczyć, gołębie tak samo ganiane. I Mariusz, i jaka cena tutaj od ilu do ilu?
czterdzieści do pięćdziesięciu.
Od czterdziestu do pięćdziesięciu, a bociany tutaj w parze masz te bociany? Bo jest jedno i drugie.
Dwa, dwa samce i samica.
A dwa samczyki i samiczka, ale nie są w parze. I te bociany też po ile? Po cztery, po trzy, bociany po, po trzy dyszki.
Po trzy dychy.
Budapeścik, łapany, dyszkę, wyszwanczyk.
Łapany. Dyszkę. Samiczka.
A to tylko i co ta wyszwanczka?
Samiczka.
A masłowe tutaj perłowe takie.
Nie, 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 to jest koroniata perłka.
To jest korniata parówka, nie ma słowa, teraz się pokazała i ona kosztuje cztery dyszki.
Cztery dychy.
Mam do kolegi namiar, proszę zobaczyć, tutaj to jasne, co teraz ładnie dobrze pokażę. To są krótkie gołębie, to jasne, drugie, czyściutkie, bielutkie. Proszę bardzo, szyjki białe. Nie będę porównał to do, do, do których, bo to jest troszeczkę minimalnie, ale białe gołębie, wszystko yy, krótkie, małe. I jest do Mariusza tutaj namiar. Ginie. Takie mamy pawiki. Jaka cena tych pawików?
Od dwóch do trzech dych.
Od dwóch do trzech dych. Proszę bardzo, takie pawiki mamy dzisiaj w Jedlińsku. Tu mamy albumki te siwe, nie?
Tak.
I takie albumeczki ile kosztują?
A też dwie, trzy dychy.
Dwie, trzy dychy. Winery gładkie po ile?
Też tak.
Dwie, trzy dychy, koroniate też tak samo, tak? Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. To jest taka lusterka, spancerka, ja mówię, na białym dziobie. To są stare gołębie, to stara rasa już ginie pomału. I on, i on kosztuje samiczka.
Samiczka, trzy dyszki.
Trzy dyszki. I te pstre takie pocztowe po ile?
Para sześć dyszek.
Sześć dyszek. Te widymki takie ja widymy, to są te żółte, tak.
Widemek dwie dychy. Ten też.
A ten ciemny, ten ciemny jest ładny, czarny.
To krymek niby je taki.
No ja wiem, ale ten, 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 murzyn, ten ciemny co kosztuje?
A, ten murzyn. Dwie dyszki.
Dwie dyszki. To gołębie Sylwka nagrywamy, Sylwek tam, tam namiar później poda. Co tutaj mamy? Mów.
Są, są dwie, dwie sroczki, są, żółta jest samiczka sto dwadzieścia złotych, czerwona samczyk stówkę.
Tak.
Yy, bocian, bocian samiczka pięćdziesiąt złotych. Co tam jeszcze? Brudki dwóch samców, dwa czarne samce są po siedemdziesiąt złotych i ta pierwsza tutaj, co jest w brzegu, samiczka, no też siedem dyszek za nią. Orzełek sześć dyszek samiec i co tu?
Krakowski, krakowski.
Krakowski para parzysta po cztery dyszki.
Tutaj.
No i ten siedemdziesiąt złotych za niego, wystawowy niemiecki.
Wystawowo niemiecki. Gołębie Sylwka.
A i tam jeszcze był szwanc, jeszcze czerwony jest samczyk, samczyk.
Wyszwan czerwony. To jest niemiecki wyszwan.
Niemiecki, niemiecki, tak.
Niemiecki samczyk, bo to nie jest zwykły wyszwan. I co ten samczyk kosztuje?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. A masz to. Tutaj też Sylwka nagrywamy. Co tutaj mamy, Sylwek, powiedz?
Winerki para parzysta sto dwadzieścia złotych, turczynek samiczka trzysta złotych i widymki para parzysta dwieście dwadzieścia złotych.
Koroniate te widymki są, proszę bardzo, pokazane.
Tak, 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 tak.
Teraz Sylwek, co tu mamy?
Te mamy też turczynki czarne pięćset złotych. Tak, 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 tak.
Koroniate one są. No, no widzę teraz, no.
Blajwinderki, dwie samiczki <clears throat> po siedemdziesiąt złotych. Wywrotki siwe, siwe, tak, sto czterdzieści złotych i dwóch samców winerków po sześćdziesiąt złotych.
Wywrotki te siwe. I teraz Sylwek tutaj poda wam namiar. Dzwonimy tylko o pięciu godzinach. Kolega tutaj udzielił namiaru. Jeszcze raz pokażę tutaj te blawindry tutaj. Siema kolego, cześć, cześć. O, o, właśnie wywrotki. Te siwe to gołębie Sylwka. Kolega udostępnił namiar. Winerki i widymki tutaj są koroniate i tam jest masiuszek czerwony, koroniaty. On się tutaj, ten masiuszek się pokazał. Ten masiuszek koroniaty kosztuje, Sylwek?
trzysta złotych.
trzysta złotych.
Samiczka.
Cena wyjściowa, tam kolega udostępnił. Gołębie Marka nagrywamy takie pocztowe. Pójdę, panie Marku.
piętnaście.
piętnaście złotych, a ten biały pocztowy to jest na, na jakim oku tutaj ten?
A no, nie wiem co.
I co to kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Ty też, pana Marka, takie jaśniaczki. Po ile, panie Marku, tak?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki za, stuk, za sztukę. Cena jest wyjściowa pana Marka.
No, jak tego, jak wszystkie to opuścimy.
Pan Marek trzeba ko komentarze. Jak wszystkie to, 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 to by były, po ile tak by były? Panie Marku?
A po dwie dychy, jak wszystkie razem.
Po dwie dychy hurtowo, jeszcze są takie koroniate, widzę, fajne białogony, widzę. A wyszwanczyk, co to jest ten wyszwanczyk?
A nie wiem, to samiczka będzie.
Samica chyba będzie, fajny, fajny ta wyszwanczka.
Ładnie.
I takie jaśniaczki pana Marka, w hurcie po dwie dyszki by były. Piszemy komentarze pod filmem i włączamy się do komentarzy, piszemy pod spodem. Tu mam takie jaśniaczki.
Winerek, ale nie wiem po ile tutaj krymeczek. Takie krymki mamy. Nie wiem czyje też, bo nie ma nikogo. To gołębi Janusza, nie wiem ile ten, ten wywrotek żółty, winery takie. Ale kolega podał tam namiar, zaraz, zaraz telefonem tam nagram. Takie winerki, nie wiem po ile tutaj. Samce, samiczki, co tutaj mamy. Ale kolega udostępnił namiaru. Nie wiem, nie chcę strzelać, bo nie wiem po ile. Jest pięć tych winerów. I wywrotek kolegi Janusza zaraz pokażę tam namiar. Ale dużo nie. Tutaj kolegi Janusza to jest taka klatka, komplecik, jak ja mówię, szwedka i berecik. <clears throat> Z tym stojaczkiem sto pięćdziesiąt złotych i te winery, które są kolegi tutaj, kolega podawał namiar, jakby coś to dzwonimy. I to też kolegi Janusza chyba też, tak mi się wydaje. To wszystko jest. <clears throat> Także namiar jest do kolegi. Ci bez nic, widzisz bez do chwilę, dobra. Te wyszwanczyki, samiczki po ile mamy? Ta jest fajna, widzę, te, te żółte. Cztery dychy, to jest fajna białogonka, taka smolna. Ile on kosztuje ta białogonka?
Też cztery dychy.
Też cztery dyszki. I tutaj te jaśniaczki po ile mamy, kolego?
O, trzy dychy.
Ochylna tutaj, kurczę, po trzy dyszki. Nie chcę ci się uchylać, no, no lepiej było. Po trzy dyszki przyszło to.
A to czarne, o takie przeszło, zobacz obrączka. Co to jest?
A to, to, to może być, to jest mieszane gierskie może być. To jest, to jest rasowy coś. Z obrączką. A te jasne perłowe po, po ile masz?
No po trzy dychy. No to mieszane chyba z winem.
Po trzy dychy. Dlatego, żeby śnieg nie padał, to było więcej.
Samiec.
I tu pasiaczki, to jest taki czaposzek czerwony, nie wiem czy je. Jest taki pasiaczek. Oglądacie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu, Zwoleniu, Przytyku, Słomczynie. Ja tam będę, został suła z dzwonkiem, by cię nic nie ominęło. I miłej dobrej niedzieli. To jest serek, widzę Budapeszt, ale nie wiem czy je. Budapeszt taki na wianku. Taka masowa żałobniczka widzę. Tutaj jest żałobne, jasne, fajne. Masłowe. Nie wiem, czyje te gołębie są. Karpiaczka. Czyje to są, nie wiadomo.
A co?
Czyje, czyje, pana?
No.
No to trzeba powiedzieć. Po ile ten czaposz, bo czaposzów czerwonych nie ma.
Pięć dyszek.
<clears throat> Pięć dyszek. To żałobne to co kosztuje? To żałobne.
Żałobne na białym.
Jasne. No, wylocik.
Trzy dychy.
Trzy dyszki. I tutaj tak te pasiaczki po ile mamy?
Cztery, trzy dychy.
Cztery, trzy, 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 trzy dyszki. Miłe gołębie. Tutaj to masłowa, to szybko powinno iść. To masłowa, ten serek?
Masłowe sześć dyszek samiczka.
Sześć dyszek. A sereczek ten, to samiczka?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki. I Budapeścik?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. No to mamy fajne wiedeńskie. Te wiedeńskie ile kosztują tutaj?
Pięć dych para.
Pięć dych para. Tutaj kolega robi promocję. Ciemny, koroniaty.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Budapeścik taki postawny jest. Kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Mam takie wyszwanczyki i
Wszystkie trzy samice, dwie czarne, jedna siwa.
tak, i te samiczki po ile?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki mam. Fajne samiczki widzę. I siwa tak samo. Po dwadzieścia złotych. Kliki jasne ma kolega ze trzydzieści. Fajne te, te jaśniaczki po ile?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
Tak. Takie pasiaty, to, to żołobne, to co to kosztuje tutaj? To pierwsze.
Dwie i pół dychy.
A te pasiaki? Pasiaki są czy żołniki?
Tak, to po dwie i pół dychy.
I tutaj widymek też, dwie dyszki ten widymek, tak?
Nie no, widymek pięć dych.
O, teraz nie zauważyłem, bo tu łapcie ma tutaj.
Widymek to ładnie pięć dych. Samiczka młoda.
Ma na pięćdziesiąt złotych. Nie, bo nie zauważyłem, kurde, łapci. I to te jaśniaczki tak po dwie dyszki, tak?
Tak, po dwie dyszki.
Po dwie dyszki takie jasne. A dajesz namiar, czy nie? Nie. No to poczekaj, to, to pod... Tu kolega namiar po dwadzieścia złotych, takie jaśniaki, mówiłem cenie hurtowej. Proszę zobaczyć, one są białe, tylko może nie są takie smolne, ale białe są. I po dwie dyszki, proszę podać imię i, i telefon.
Paweł sześćset sześć siedem pięć dwa trzy sześć osiem.
Tak. Tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach. To pana Adama nagrywam takie bocianki, pana Adamie, po ile one kosztują?
sto pięćdziesiąt złotych parka.
sto pięćdziesiąt złotych parka tych bocianów pana Adama. Jest namiar do kolegi. Cześć. No i bociany. To też pawiki pana Adama. Po ile te pawiki?
Po pięćdziesiąt złotych sztuka.
A, a tutaj ten y, mamy krakusek.
O! Przywiózł towar nareszcie.
Te sroczki tutaj pana Adama, tutaj po ile te sroczki zawsze?
Dwie samice i samiec jest. Po, po pięćdziesiąt złotych sztuka.
I po ile? pięćdziesiąt złotych. Wyszwanc?
Wyśwan samiec sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych też pana Adama. I tutaj mamy, tutaj mamy.
Sroczki czerwony samiec, czarna samica.
Kosztują.
Po sto pięćdziesiąt złotych za sztukę.
A wyśwanc?
Wyśwan samiczka trzy i pół dychy.
trzy i pół dychy. Pana Adama te wywrotki parzyste. I po ile te wywrotki?
trzysta dwadzieścia złotych para.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. trzysta dwadzieścia złotych pana Adama jest namiar, te wywrotki. trzysta dwadzieścia złotych parka tych wywrotek. Ach, poczekajcie, kurde. Dobra, nie, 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 nie ruszamy kikiem, jak niech one się tylko tak. Dobra. Parka też brać windur pana Adama, ile kosztują?
sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt złotych parka.
Z tego dwa tysiące dwudziesty.
Jest do pana namiar, a pana Adama? Czekaj, króliki pana Adama. Tu Radka nagrywamy. Radek, co tu mamy? Sokoły widzę, nie?
Mamy tak, parę sokołów oczywiście, sto pięćdziesiąt złotych, mamy czajeczkę, samiczkę siedemdziesiąt złotych, mamy parę sroczek dwieście dwadzieścia złotych, tak jest, para parzysta.
O, to jest żółte tutaj, no.
No i mamy co, bociany mamy zwykłe pięćdziesiąt złotych, a kost, za sztukę, tak, a kostkowe mamy od stówki tak do stu pięćdziesięciu złotych.
Za sztukę? No. A to on, co to, co to jest ten połowy?
A to jest, to jest turkot niemiecki samiczka, siedemdziesiąt złotych.
On kosztuje? Radek, podaj namiar.
sześćset cztery dziewięć cztery cztery siedem sześć cztery Radek.
Także mamy namiar do Radka. Zaraz dalej to będziemy nagrywać Radka.